Placówki edukacyjne były zmuszone zmienić swoje funkcjonowanie. Edukacja zdalna niesie ze sobą wiele trudności organizacyjnych. Dodatkowe utrudnienia mają szkoły sportowe, które muszą zadbać o formę swoich uczniów, nie zapominając o ich bezpieczeństwie. Trenerzy poprzez dostępne komunikatory kontaktują się ze swoimi podopiecznymi, dając im odpowiednie ćwiczenia.
Wszystkie ćwiczenia oczywiście i zakresy zadań są dostosowane, tak jak powiedziałam, do wieku, dostosowane do dyscypliny, dostosowane do możliwości i przy zachowaniu maksymalnych zasad bezpieczeństwa. To jest jakby clue zdrowie i bezpieczeństwo naszych zawodników.
Wykonane ćwiczenia zostają odsyłane do trenerów, którzy na tej podstawie kontrolują swoich podopiecznych. Jest jeszcze kilka zasad, które zostały wprowadzone.
Wszystkie ćwiczenia muszą być wykonywane pod kontrolą dorosłych, w szczególności te najmniejsze dzieci. Dostajemy filmiki zwrotne od dzieci i rodziców, którzy pięknie to wszystko nam dokumentują i nagrywają. Rodzice z tymi najmniejszymi dziećmi ćwiczą również też na jakichś materacykach, przy ścianach.
Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Olsztynie trenuje dzieci i młodzież w kilku dyscyplinach. Między innymi jest to taekwondo, pływanie, kajakarstwo, kanadyjkarstwo i piłka siatkowa. Część dyscyplin można spróbować przenieść do domowego zacisza, jednak z pływaniem może być problem. Wtedy są wdrażane inne rozwiązania.
Trenerzy nazywają to tak zwanym treningiem na lądzie, treningiem suchym, tak? Czyli jest to jakby ogólne motoryczne przygotowanie, w tym wypadku utrzymanie na tyle, ile się da sprawności formy, że jak ruszą pływalnie, żebyśmy mogli wejść do wody i rozpocząć trenowanie.
Podobna sytuacja jest z kajakarstwem. Niełatwo mają również trenerzy sportów grupowych, gdzie bardzo ważna jest współpraca. Przykładem jest piłka siatkowa, gdzie kadra musiała przebranżowić trening.
Dużo jest teorii, dużo jest pracy takiej mentalnej. Staramy się je na tyle zabezpieczyć, żeby one codziennie wykonywały ćwiczenia przede wszystkim prewencyjne. Oczywiście mają piłki, jeżeli są w stanie, no ale też zdajemy sobie sprawę, że na wysokości 2,5 metra w pomieszczeniu, bo nie każda ma możliwość wyjścia na zewnątrz, nie wykonają takich powtórzeń jak przede wszystkim w sali, a już nie mówię o tym, że to nie jest sport indywidualny.
Niewątpliwie jest to trudna sytuacja dla wszystkich sportowców. Setki treningów, godziny przygotowań do zawodów, które miały się odbyć, tak naprawdę poszły w niepamięć. Mimo wszystko trenerzy mają plan na powrót i przygotowanie młodych sportowców do ewentualnych zawodów.
Nawet jeżeli rozgrywki wrócą, a ciężko powiedzieć, że tak będzie, to też nie wrócą z dnia na dzień, więc my je tutaj ściągniemy z powrotem do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Olsztynie i zaczniemy ten proces treningowy powoli wdrażać, ale to już będzie na pewno w tym sezonie wszystko na zasadzie takiego delikatnego przetrwania, a dopiero od sierpnia, mam nadzieję, że od sierpnia tego roku ruszymy do przygotowań do kolejnego sezonu.
Biorąc pod uwagę, że sytuacja rozwija się dynamicznie, trenerzy w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Olsztynie starają się być przygotowani na każdą ewentualność i odpowiednio prowadzić swoich podopiecznych.